Ostatnio siedziałem ze swoimi ziomkami i zadałem pytanie, dlaczego uzależniliście się od pornografii. W moim wypadku było to dlatego, że wypierałem, że tak powiem, zatajałem swoją potrzebę bliskości przez pornografię. Dawała ona tylko taką natychmiastową ulgę, ale długoterminowo ona nie działała. Zacząłem swoją przygodę z pornografią w okresie, gdy miałem 11 lat i rzeczywiście tej bliskości było mało, a moje uzależnienie najbardziej postępowało właśnie wtedy, gdy również tej bliskości nie miałem. W trakcie mojego najgorszego okresu w życiu byłem strasznie samotny i właśnie wtedy to uzależnienie od pornografii najbardziej postępowało. I inną odpowiedzią był brak celu. I rzeczywiście zacząłem się zastanawiać i zdałem sobie sprawę, że u wielu osób może być to ten przypadek, może to być ten problem. Brak celu. Ponieważ gdy nie masz powodu, by odraczać gratyfikację, by nie robić czegoś i gdy nie masz wizji przyszłości, to wtedy mózg zaczyna się chwytać takich natychmiastowych rozwiązań na satysfakcję, między innymi jak pornografia. I zacząłem się zastanawiać, co można z tym zrobić, o co z tym chodzi i chciałbym dziś podzielić się moimi przemyśleniami właśnie w tym filmiku wraz z Tobą, ale zanim zacznę, chciałbym Ci jeszcze szybko zaprosić na Discorda, społeczność dla osób, które chcą się rozwijać, nie chcą oglądać pornografii, chcą być zdrowie psychiczne i chcą żyć szczęśliwie. Więc skoro oglądasz taki filmik jak ten, to z pewnością jest miejsce dla Ciebie. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i tam znajdziesz zaproszenie i co? Widzimy się w środku. Jedynym zajęciem tak naprawdę dla wielu osób, w szczególności osób młodych, to szkoła. Wstają o 6, 7 rano, idą do szkoły, spotykają się z ludźmi, szkoły za bardzo nie lubią, wracają do domu, grają sobie w kompa, robią sobie drzemkę, uczą się, jeżeli trochę trzeba, no i żyją w takiej pętli, prawda? Gdyby nie ludzie, którzy spotykają w szkole, byłoby to dla nich bardzo depresyjne życie, ale mimo tego i tak już w pewnym stopniu jest. I w trakcie takiego życia mózg zaczyna się chwytać takich rzeczy jak scrollowanie TikToka, oglądanie pornografii, bo jest to natychmiastowa przyjemność, natychmiastowa satysfakcja, natychmiastowe wypełnienie. No niestety długoterminowe konsekwencje takich uzależnień nie są zbyt dobre i nie są czymś, co można byłoby lekceważyć, ponieważ pornografia strasznie niszczy zdrowie psychiczne, strasznie niszczy samoocenę, zabiera szczęście z życia i tak dalej, i tak dalej. No uwierz mi, że jeżeli pornografia będzie obecna w Twoim życiu, to szczęścia również będzie dużo mniej. Po prostu jest to strasznie zły nawyk, bardzo destrukcyjny dla naszych psychik. I sposobem na to, żeby rozwiązać te uzależnienie od pornografii u wielu osób, będzie znalezienie czegoś, co lubi się robić, jakiegoś celu. Ponieważ szkoła sama w sobie nie daje wystarczającego poczucia tego celu. Więc kluczem będzie to, żeby zastanowić się, czego chcemy od życia w danym okresie, w danym sezonie naszego życia. Co chcemy osiągnąć za następne 6 miesięcy, za następne 3 miesiące, nawet za następny miesiąc. Trzeba zdać sobie sprawę, czego kurwa chcemy, bo wtedy, gdy będziemy mieli jasno określone to, czego chcemy, to będziemy mogli podejmować lepsze decyzje na rzecz lepszego jutra, ponieważ wiemy, po co to robimy. Bo w momencie, gdy nie mamy tej wizji przyszłości, rzeczywiście, która powoduje w nas takie silne emocje, że kurwa, rzeczywiście chcę tak żyć, to nie mamy powodów, żeby podejmować dobre decyzje, nie mamy powodów, żeby nie oglądać pornografii. Rozumiesz, o co chodzi?
I najlepszy sposób, żeby znaleźć cel, to jest właśnie posiedzieć ze samym sobą i pozastanawiać się, czego się chce w ogóle od życia. I zobaczysz, że jak znajdziesz cel, nawet nie mówię tutaj o ja muszę znaleźć sens życia i tak dalej. Nie, cel, a nie sens, bo sens życia to już jest kompletnie co innego niż dążenie do czegoś, czego się pragnie, prawda? I widzisz, najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że może być to cokolwiek tylko chcesz. Może to być coś związanego ze szkołą, może to być coś związanego ze sportem, coś z biznesem, z jakąś pracą, z edukacją, z czymkolwiek. Dosłownie. Byle, żeby czegoś chcieć od tego życia i do tego dążyć. Bo wtedy twój mózg przestanie się chwytać tego wszystkiego, tylko będzie miał pewną wizję i do tej wizji będzie dążyć. I wiem, że to wszystko może brzmieć tak mało przekonująco, ale zobaczysz, że gdy rzeczywiście określisz swoje priorytety, określisz swój cel i określisz, jakie działania musisz podjąć, żeby do tego celu dążyć, to poprawisz w ten sposób swoje zdrowie psychiczne, właśnie między innymi dlatego, że przestaniesz korzystać ze złych nawyków. Mózg działa tak, że on musi mieć cel. Dosłownie. Tak on działa i jeżeli on nie ma celu, to zaczyna się szwendać, a statek na morzu bez celu zawsze wpłynie w skały i tak samo jest z nami. Jeżeli nie będziemy mieli w sumie żadnego celu na przyszłość, to będziemy się wpierdalać w skały. I te skały to właśnie będzie między innymi pornografia, używki jakieś, kurwa, takie złe nawyki. Rozumiesz, o co chodzi. Więc rozwiązaniem będzie znalezienie celu oprócz szkoły, prawda? Bo ważne jest w tym wszystkim to, żeby to lubić. I jeszcze jedno powiem. Jeżeli będziesz pracować nad czymś, co lubisz, nie oznacza to wcale, że zawsze będziesz chciał to robić. Dlatego z tym Cię zostawiam. Czeka Cię trochę pracy, czeka Cię trochę myślenia bardziej niż pracy. To jest takie, wiesz co, poleżeć w łóżku, wziąć kartkę, wziąć długopis, popatrzeć w ścianę i zastanowić się, czego chcesz od życia teraz. A zobaczysz, ile wypełnienia, ile szczęścia, ile stary takiego życia Ci to przyniesie. Naprawdę. Obiecuję Ci to, cel jest piękny, życie z celem raczej jest piękne. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam Cię na Discorda. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link, tam jest zaproszenie. I jeżeli potrzebujesz personalnej pomocy z Twoim uzależnieniem od pornografii, zjedź do opisu i wypełnij formularz, który tam znajdziesz. Wszystkie szczegóły tam są napisane. Do zobaczenia w następnym filmiku.